Hej, siemano ludzie, z tej strony, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku i prosiliście, żebym zrobił kolejny odcinek z Euro 2020, nie 21. <laughs> A niektórzy się zastanawiają, czy w ogóle Panini wyda jakąś kolekcję właśnie na Euro 2021. Podejrzewam, że pewnie nie, ale dobra, nieważne. Dzisiaj mała puszka i duża puszka. Oczywiście ja to mam z Cards Zone. Jeżeli ktoś chce sobie zakupić, to link znajdziecie w opisie do sklepu i do Allegro, właśnie do Cards Zone. No bo wiadomo, teraz lepiej nie wychodzić z domu, więc możecie sobie zamówić. I ja to dostałem w ciągu 2 dni, więc nawet nie, bo było to wysłane chyba w poniedziałek, ja dostałem to we wtorek, także bardzo szybko. No polecam Cards Zone, linki znajdziecie w opisie. Dobra, mała puszka, duża puszka, mała puszka, aha, bo tak, bo to oczywiście wszystko było w tych kartonikach, wiadomo dlaczego. I zaraz zobaczymy, co tu ciekawego można trafić w małej puszce i w dużej puszce. Jeszcze nie otwierałem puszek, więc zacznę sobie od małej, a dużą damy sobie na razie na bok i zobaczymy, co ciekawego mi się tutaj trafi. Fajnie się otwiera. O, są saszetki i to mi się bardzo podoba. Mamy tutaj 3 karty luzem. Oczywiście jest to polska wersja, nie niemiecka. <clears throat> Nie wiem, kiedy przyjdzie do mnie paczka od Panini niemieckiego. Ponoć wysłali mi drugą, bo tamta już wróciła. A teraz na granicy ponoć stoi się po 40 godzin, więc nie wiem, kiedy to dostanę. No ale czekam. Dobra, 4 saszetki i 3 karty. Powinny być chyba 2 limitki i jedna chyba... A, tu są te coinsy. A dobra, jeżeli ktoś gra, proszę bardzo, kodzik. Macie tutaj, możecie sobie pograć. Ja nie gram limitki, zaraz sobie zobaczymy. Lecimy. Tu się oczywiście nic nie zmieniło. Oj, chyba się Kubuś obudził. <laughs> Oczywiście 8 kart w saszetce. Właśnie tak sobie chciałem wykorzystać, póki Kubuś zasnął, ale chyba się budzi. Dobra. Mamy tutaj na bazówce Griezmanna. Co, śpi? Czy się obudził? O nie. Ale dobra, mam nadzieję, że mi da nagrać odcinek. Dobrze, lećmy dalej. Patrzcie, jak się tu po ostatnim otwieraniu <laughs> rozciąłem. Jeszcze palca sobie przy okazji później rozciąłem. Dobrze, nieważne. Lećmy dalej. Zobaczymy, czy uda się trafić kartę, jakąś rarkę. Mamy tutaj Polaka, Bednarka. No i tutaj powinny być chyba karty specjalne. Tutaj mamy jeszcze bazóweczkę. I jedziemy, i jedziemy, i pięknie mamy tutaj kartę multiple, oczywiście z reprezentacji Polski, Lewandowski, Piątek i Milik. Dobra, i mamy kolejną kartę specjalną.
I kolejna karta specjalna, reprezentacja Szwajcarii. Więc miałem trzy karty specjalne i teraz zobaczmy sobie pierwszą limitkę Rebić. Pytacie się, kiedy będzie FIFA 20. Miałem ją nagrać wczoraj, ale niestety zasnąłem. <laughs> Zasnąłem i Kubuś mnie obudził na karmienie. Macie tutaj kodzik, jeżeli chcecie, do limitki. Więc postaram się dzisiaj coś nagrać. Jak nie usnę oczywiście. <laughs> Dobra, ale w tym tygodniu postaram się właśnie nagrać ekipę lewego. Więc myślę, że jakoś dam radę. No dobrze, lećmy dalej. Mamy pierwszą kartę bazową Morata. No jestem ciekawy, czy Longle, czy trafię właśnie Forsberg, czy trafię jakąś kartę rar w tych puszkach. A, tu mamy stadion Budapeszt. Z tyłu mamy oczywiście opis, ile mieści kibiców. Dobra, damy tutaj, bo to jest raczej taka, no nie karta specjalna. Tu mamy kartę świecącą specjalną Sterlinga, Power Up, Ramsey i Szwajcaria. Znowu Szwajcaria, tylko teraz logo, a wcześniej była cała reprezentacja. W sensie nie cała reprezentacja, tylko jedenastka, przepraszam. Lećmy dalej. Mamy tutaj Schmeichela młodszego. No i zobaczymy Kimmich. No tu będą karty specjalne. Tu mamy jeszcze bazówkę. Czyli wychodzi na to, że mam po trzy karty specjalne w saszetce. Alaba, oczywiście na karcie Power Up. Tu mamy reprezentację Bośni i Hercegowiny i jeszcze, no nie ma karty RAR. Mamy tutaj Fans. Jest karta Fans. W którymś odcinku pokażę Wam, jak wygląda już mój album. I lecimy z ostatnią saszetką z mini puszki. I Rakitic. Rakitic, Lukaku, Bereszyński. I tu będą karty specjalne. Tu jeszcze jest bazówka. O, mamy kolejnego Polaka, Frankowski. I zobaczymy, co się trafiło ciekawego tutaj. O, pięknie. Modric na karcie kapitana. Fans. Tutaj mamy Turcję, jedenastka z Turcji i jeszcze będzie obrońca. No, w sumie obrońca. <laughs> Karta Multiple The Wall, ale chyba jej nie mam, coś mi się wydaje. Oczywiście z Hiszpanii. I to była ostatnia saszetka, a tutaj macie kodzik do pomocnika. Jest to.
Barella. Mamy tutaj Barellę. Także takie miałem limitki w mini puszce. Teraz zobaczymy, co będzie w dużej. Może tutaj będzie jakaś rarka. Ciekawe. Ja tam ogólnie lubię strasznie otwierać duże puszki. Tu mi się coś rogi pozaginały, zobaczcie. Ale to czasami tak bywa. Dobra, otwieramy dużą puchę. Mamy tutaj, wow, ile kart tutaj jest luzem. To niezła akcja. I saszetki. To ile tych limitek tu w środku jest? Czekajcie, ile tu jest w środku? 56 kart, 6, 7 saszetek, 4 karty zlimitowanej, aha i jedna. A, czyli będą 4 limitki. Będą 4 limitki, podejrzewam, że... O. A właśnie, bo to są te coinsy. Jeżeli chcecie, to proszę bardzo. 150, czyli będziecie mieć w sumie już 300. O, elegancko. Dobra, zaczniemy sobie. Mamy tutaj 2, 4, 6, 7 saszetek. Zobaczmy pierwszą limitkę. Również macie tutaj kodzik, jeżeli chcecie. I jest to kto? Gareth Bale. No to elegancko. Jak na razie żadna limitka mi się jeszcze nie powtórzyła. Lecimy z pierwszą saszetką. No i zobaczymy, czy tu się trafi <clears throat> jakaś karta rare, co nie? Mamy Kantę poobkręcane. Tu mamy Loda. <laughs> Loda. Dobra, tu będę gdzieś na bok sobie odkładał karty zwykłe, bazowe. O, tym gościem mi się bardzo fajnie gra w FIFA 20. Tam parę wyzwań musiałem nim zrobić. Jest nawet spoko. To jeszcze była Austria. I nie uznaję tamtych kart jako specjalne, no bo są, no nie są świecące, ale no w sumie jako bazówka. Mamy tutaj pierwszą kartę specjalną na fansie i tutaj mamy Islandię. Reprezentację Islandii. Lećmy z kolejną saszetką z Garethem Bale'em w środku. No, w sumie czemu nie? Można i tak otworzyć. Taki śmieszny papier jest z tych saszetek. Ok, mamy tutaj Turka pierwszego. Szar, Silva, Belotti. I tu będzie jeszcze jedna bazóweczka. Poulsen. I zobaczmy, kto tutaj będzie. Mamy Sterlinga. Sterling już dzisiaj był na karcie Power Up. O, pięknie! Cristiano Ronaldo na karcie kapitana. No Ronaldo jeszcze nie miałem. Czekam jeszcze na Roberta Lewandowskiego. I tu jeszcze Chiellini na karcie Fans. Lećmy z kolejną saszetką. Otwieram już po staremu.
Ok, tutaj bazówki nas nie interesują. Jeżeli słyszycie Żankę, to sorki. Żanka załatwia jakieś tam sprawy. Pereira jeszcze tutaj na karcie bazowej i zobaczmy, kto będzie. Tutaj mamy Alabę. Jest Alaba na karcie Power Up. Mamy jeszcze tutaj Słowakia. <laughs> Słowakia i tutaj mamy jeszcze Fansa, reprezentant Portugalii. Dobrze, zobaczmy sobie. Tu będzie napastnik, więc napastnika sobie zostawimy. Weźmiemy sobie jakiegoś tutaj pomocnika. Macie tutaj kodzik i kto to jest? Brozović. Mamy Brozovicia na karcie limitowanej. I jedziemy z kolejną saszetką. Rozdaję kody, bo nie gram online. Bardziej skupiam się na FIFA 20 i na FIFA Mobile. W FIFA Mobile ukazał się nowy event SBC. A to jakiś odcinek z tym nagram. Dobrze, i tutaj mamy, no ta karta ładnie wygląda ze Szwajcarii, fajnie, ale damy ją tutaj na boczek. Mamy tutaj z Francji Multiple, tutaj mamy Fansa, Dragowicz i reprezentacja Belgii, jedenastka. Mamy jeszcze trzy saszetki do końca, a już jak już tak otwieram, to sobie otworzymy w ten oto sposób, czemu by nie. I jedziemy, jedziemy, jedziemy. I zobacz, o, Fabiański z reprezentacji Polski oczywiście. Tutaj mamy Embolo i ten, dobrze.
Szczepień nie ma. Pozdrawiam.
No, a szczepień nie ma, więc Kubusia nie zaszczepimy. Widzicie, co się dzieje? I Szwecja. Dobra, kolejna limitka, znowu pomocnik. Tu macie kodzik i jest to kto? Dobra, ja go chyba mam. Co tam?
Dobrze?
Co, Kubuś śpi?
No.
A.
Podkradnę.
Czemu mi podkradasz?
Nie mogę? To oddam.
Możesz.
Mogę sobie otworzyć?
Możesz to otworzyć. Szczęsny, Verratti. Zobaczymy o Courtois, kto będzie na karcie specjalnej. A to już otwierasz?
A nie mogę?
No to poczekaj. De Bruyne i tutaj Patricio, Isak i reprezentacja Kosowo.
Jakieś inne te karty.
Czemu inne?
Takie jakieś kiedyś jak otwierałam, to też były inne.
No bo to za każdym <laughs> razem są inne, bo to jest inna kolekcja.
Ale nie w sensie, że... No tak, ale takie...
No bo to są reprezentacje już. A to jest w ogóle Euro 2020, którego nie ma.
No wiem, słyszałam.
Ale karty mogą przejść do historii, bo wiesz. Karty z Euro, które się nie odbyło.
A oto...
Fajnie.
Mogę otworzyć?
No możesz. Ale to musisz się tutaj przesunąć.
No tak, mieszczę się jeszcze. Kogo my tu mamy?
No już się mieścisz. O. Giroud. A nie musisz czytać. Daj trochę niżej, bo mu głowę ucięło. O.
A, dobra, sorry. Giroud. I jeszcze mamy Raitala, Juka.
Trochę niżej, bo ucina głowę.
Dobra. O.
Perkowicz.
Bruno.
Bruno.
I Martinez.
To na razie na końcu obróć.
Aha. Tak i...
No dobra, to mamy stadion. I tu masz bazowe, znaczy z te specjalne, ale nie musisz czytać, Żanić.
<laughs> Tu mamy stadion. Ale ładne. Ja wiem, no ale ja sobie tak...
I co? Aha, jeszcze jedna jakaś będzie. Niżej, niżej. O, reprezentacja Walii.
No ręce mi same schodzą. No.
Same ci ręce do góry idą.
No.
I karta kapitana.
Darida.
Liderie.
Władimir.
Wladimir. No to nie było karty rar, no ale cóż. Ale trafiłem, zobacz jaką fajną kartę pokażę ci.
No.
Gdzie on się schował? O tu. Widziałeś? Patrz.
O ja. <laughs> Jaki uśmiech.
Dzień dobry. <laughs> Uśmiech, zęby wybielone, jest ok, co nie?
No.
A wszystkie limitki a nie pokazałem, to możesz pokazać tą ostatnią. Pokaż najpierw tył, żeby sobie kodzik wzięli, bo ja rozdaję, żeby sobie grali online. Możesz trochę bliżej.
Proszę.
A w sumie widać.
Widać wszystko.
I kto to będzie?
I
No, Mbappé, elegancko. Zawodnik, wiesz skąd jest Mbappé?
z Francji.
A skąd wiedziałaś?
<laughs> Jest napisane.
Aha.
<laughs> Widzisz?
<laughs> Kurwa, ja pierdzielę, no faktycznie.
A się zdziwiłeś, że wiem. <laughs>
No zdziwiłem się trochę, mówię, kurczę, co jest?
No, widzisz?
No dobra, puszeczki otwarte, my was zapraszamy na kolejny odcinek. Kubusia jeszcze nie ma, musimy poczekać, aż urośnie.
Kubuś się musi wyspać.
A Kubuś się musi teraz wyspać, bo marudny był, ale udało się go uspać.
Porządnie. No.
Także jeszcze musicie trochę się wstrzymać, bo się wiesz, że się pytają, kiedy będzie Kubuś. Ale Kubuś będzie, jak będzie starszy.
Tak.
Oczywiście, jeżeli będzie chciał, bo jak nie będzie chciał nagrywać z tatą, nie będziemy go zmuszać dokładnie.
Nie będziemy go zmuszać.
A jak będzie chciał, to czemu nie?
Sam zdecyduje.
No właśnie. Dobra, pozdrawiamy serdecznie, do zobaczenia, trzymajcie się, bo my musimy iść po chleb, bo nam się skończył. Pa, pa!
Pa!